Są takie rzeczy w życiu, które musimy robić. Niezależnie od tego, czy mamy na to ochotę, czy nie. Są rzeczy, których nie znosimy, a jednak musimy je robić. I nie mam teraz na myśli pracy, której nie lubię, dlatego że praca, której nie lubię, nie jest czymś, wobec czego jestem bezradna, dlatego że pracę można zmienić. Ale są takie sytuacje, są takie zadania w życiu, które musimy zrobić niezależnie od tego, czy mamy na to ochotę, czy nie. Bo życie w pewien sposób zmusza nas do tego, stawia na naszej drodze coś takiego, co jest nie do ominięcia i nie do uniknięcia, tak jak na przykład w przypadku Marty, która ma 14 lat i która napisała do mnie i która musi chodzić do szkoły i nienawidzi chodzić do szkoły. I Marto, nie wiem, czy jest ktoś, kto rozumie Cię lepiej niż ja. Ja nie znosiłam chodzić do szkoły. Po prostu nie znosiłam. Dlatego najchętniej chodziłam na wagary, ale nie dlatego, żeby uniknąć wysiłku związanego ze szkołą, z nauką, tylko dlatego, że tak bardzo pasjonowały mnie inne rzeczy. Przez kilka godzin dziennie, codziennie pisałam opowiadania, wiersze, rysowałam, malowałam, słuchałam muzyki, uczyłam się angielskiego. I chodzenie do szkoły, miałam wrażenie, że po prostu tracę mój cenny czas na coś, co nie jest mi absolutnie w ogóle do niczego potrzebne. Nie pamiętam mnóstwa rzeczy, których musiałam nauczyć się w szkole, dlatego że w szkole najczęściej, nie wiem czy wszyscy, ale ja tak robiłam, uczyłam się tylko od klasówki do klasówki, żeby zaliczyć, a potem jak najszybciej to zapominałam. No to jaki sens ma takie uczenie się? I nie znosiłam chodzić do szkoły. I teraz coś Ci powiem. Powiem Ci coś. To ma sens. Dlatego, że kiedy człowiek jest zmuszony do robienia czegoś, czego nie lubi robić, kiedy człowiek jest zmuszony do robienia czegoś, co wymaga jego wysiłku, kiedy to jest trochę tak, jakbyś szła sobie, wyobraź sobie drogę i idziesz sobie po tej drodze, jesteś wędrowcem przez życie i idziesz sobie i idzie ci się całkiem fajnie. I nagle okazuje się, że na twojej drodze stoi coś bardzo ciężkiego. Coś takiego, czego nie możesz stoczyć na pobocze, bo nie ma pobocza. Coś takiego, przez co nie możesz przejść na drugą stronę, bo z jakiegoś powodu jest to niemożliwe. To jest coś, co musisz pchać przed siebie.
Przez pewien czas. I teraz wyobraź sobie, co się dzieje. Czyli idziesz, zatrzymujesz się i mówisz sobie, o nie, tak fajnie mi się szło, ja bym chciała, żeby dalej szło mi się tak łatwo. A tutaj przede mną leży to coś, co jest <laughs> bardzo ciężkie i przez to nie mogę przejść na drugą stronę i nie mogę tego odsunąć, nie ma nikogo, kto mógłby mi w tym pomóc. Co ja mam zrobić? Musisz to pchać przed siebie. Ale co się dzieje z człowiekiem, który musi włożyć siłę w to, żeby pchać przed sobą ciężar? Ten człowiek staje się coraz silniejszy. Dlatego, że musi znaleźć w sobie siłę do tego, żeby ten ciężar przed sobą pchać i przepchnąć tak długo, aż w końcu pojawi się miejsce, pobocze, żeby mógł ten ciężar <laughs> przesunąć, usunąć ze swojej drogi. To ma sens. I teraz powiem Ci z mojego dzisiejszego doświadczenia, tak jak nie znosiłam chodzić do szkoły i tak jak wiele razy chciałam szkołę rzucić i mój wychowawca, którego bardzo lubiłam, i moi rodzice, i szkolny psycholog, i wszyscy brali mnie na rozmowy i tłumaczyli mi, a dlaczego powinnam skończyć szkołę, a w ogóle mówili, <laughs> że ja muszę skończyć szkołę, dlatego że prawo mówi o tym, że nie można chyba do 18 lat, nie jestem pewna. W każdym razie, że jest takie prawo, które mówi, że do pewnego wieku na pewno <laughs> jesteś w wieku, kiedy masz obowiązek szkolny, skoro masz 14 lat. Więc próbowali mi wyjaśnić i namówić mnie. I nic wtedy do mnie właściwie tak głęboko nie trafiało. Ale powiem Ci, jak na to patrzę z dzisiejszej perspektywy. Ja musiałam pchać przed sobą ten wielki ciężar. I to mi dało siłę. Dlatego, że kiedy człowiek idzie sobie wygodnie przez życie, to nigdy nie jest zmuszony do tego, żeby sięgnąć do swojej wewnętrznej siły. Więc tylko wtedy, kiedy sytuacja zmusza nas do tego, żeby użyć swojej siły, dlatego że generowanie w sobie siły jest wysiłkiem dla całego organizmu, więc organizm ze swojej fizjologicznej natury woli tego uniknąć. Tak jesteśmy zaprojektowani, żeby raczej unikać wysiłku, dlatego że kiedyś dzięki temu, że unikaliśmy wysiłku, mieliśmy szansę przetrwać. Dlatego, że przecież mamy ograniczone, przeogromne, przeogromne, przeogromne pokłady siły, ale jednak one w pewnym momencie się kończą, ale są przeogromne, przeogromne. Więc natura zaprojektowała nas w taki sposób, żeby instynktownie powstrzymywać nas przed większym wysiłkiem niż ten, który mamy w tym momencie w życiu. Więc kiedy idziesz sobie wygodnie, to ci się wydaje, że to jest dokładnie tak, jakbyś chciała, żeby było i gdyby ktoś teoretycznie cię zapytał, słuchaj, a gdybyśmy postawili teraz coś ciężkiego przed tobą, to dasz radę? To byś powiedziała, nie, nie, nie dam rady, dlatego że teraz tak jak idę, to już jest wystarczająco dla mnie wyczerpujące. Tak jak idę w tym tempie i tutaj robię te różne rzeczy po drodze mojej życiowej, to już uważam, że korzystam z całego mojego potencjału. Ale nie znasz swojego pełnego potencjału, dlatego że twój potencjał jest cały w tobie ukryty i on ujawnia się dopiero wtedy, kiedy jest taka potrzeba. I dlatego właśnie dobrze jest i dlatego właśnie życie specjalnie stawia nas w takich sytuacjach, które są bardzo trudne i które wydają się górą nie do przebycia. W takich sytuacjach, kiedy myślisz sobie, nie, po prostu nigdy sobie z tym nie poradzę, nigdy nie dam rady, to jest dla mnie zbyt trudne, za ciężkie, ja nie mam tyle siły. Dlatego, że teoretycznie tak się wydaje, dlatego, że mierzysz ten teoretyczny wysiłek takim poziomem siły, jaki znasz ze swojego dotychczasowego doświadczenia. Tymczasem siła, potencjał siły, którą masz w sobie, jest 1000 razy większy niż siła, którą wykorzystujesz na co dzień. I dlatego właśnie życie zmusza nas do tego, żebyśmy z wysiłkiem pchali przed sobą jakiś ciężar albo z mozołem przechodzili na drugą stronę jakiejś życiowej góry. Dlatego, że tylko wtedy mamy szansę znaleźć w sobie tę energię, która była ukryta. I nagle wtedy okazuje się, że to, co wydawało ci się, że jest niemożliwe, albo to, co wydawało się, że jest zbyt trudne, albo to, co wydawało się, że nie masz wystarczająco siły, nagle oglądasz się i mówisz, a to już jest dawno za mną. Nie wiem, skąd miałam tę całą siłę, ale idę dalej. Miałaś tę siłę, dlatego że cała ta siła jest w tobie. Więc dzisiaj, z mojej dzisiejszej perspektywy, kiedy patrzę na czasy szkoły, to myślę sobie, ha, i dobrze, że życie zmusiło mnie do tego, żeby chodzić do szkoły, dlatego że dzięki temu mam większą wewnętrzną siłę. Dlatego, że ja nie przestałam robić tego, co mnie pasjonuje. Musiałam włożyć dużo więcej wysiłku w to, żeby jednocześnie rozwijać moje pasje, czyli pisanie, rysowanie, uczenie się angielskiego, uczenie się muzyki, rozumienia muzyki i zdobywania wiedzy o muzyce, a jednocześnie byłam zmuszona do tego, żeby uczyć się tego, co w ogóle mnie nie interesowało, biologii, chemii, matematyki, fizyki, czytać polskie lektury obowiązkowe, które są, pamiętam, rozdziobią nas kruki i wrony. Ja sobie myślałam, błagam, no przecież ja nie chcę myśleć o tym, że coś mnie rozdziobie i coś mnie zje. Ja raczej chcę czytać książki o ludziach, którzy będą dla mnie wzorem, będą dla mnie motywacją, więc czułam się wtedy, że muszę przejść przez ogromne góry. I znalazłam w sobie siłę, żeby to zrobić. I ponieważ znalazłam w sobie siłę, żeby to zrobić, pamiętaj, że ta siła zawsze zostaje z tobą. Organizm się uczy. Organizm się uczy. Im więcej wysiłku musisz w coś włożyć, tym większe pokłady siły się w tobie uruchamiają i tym większa siła w tobie zostaje. To samo jest z umysłem, bo tu nie chodzi tylko o siłę woli, nie chodzi tylko o wysiłek fizyczny, ale też o umysł. Pamiętaj, że twój umysł przez cały czas się rozwija. Jeżeli stawiasz przed swoim umysłem 5 ważnych zadań do wykonania, że na przykład musisz się nauczyć chemii, biologii, języka obcego, to 3. <laughs> Chemii, biologii, języka obcego, języka polskiego i matematyki. To jest 5 dużych, ważnych zadań, którymi twój umysł musi się zajmować. Ale jeżeli jednocześnie masz jakieś swoje jeszcze pasje, które chcesz rozwijać i które pochłaniają cię 100 razy bardziej niż chemia, biologia, fizyka i to, czego musisz się uczyć w szkole, to wiesz, co robi twój umysł? Twój umysł uruchamia dodatkowe potencjały. Twój umysł tworzy nowe ścieżki, nowe autostrady, którymi będą się poruszały informacje w twoim mózgu. Nie jest tak, że jeżeli dołożysz sobie jeszcze coś, to twój umysł zostanie przeciążony. Twój umysł ma nieograniczone możliwości. I przez całe życie, niezależnie od tego, czy masz lat 14 czy 104, przez całe życie twój umysł się rozwija, ale rozwija się nie sam z siebie, bo mu się tak podoba, tylko rozwija się w odpowiedzi na zapotrzebowanie. Zapotrzebowanie życiowe. Czyli jeżeli życie stawia przed tobą trudne zadania, jeżeli życie zmusza cię do robienia czegoś, co jest dla ciebie trudne, co jest dla ciebie wyzwaniem, to robi tak tylko po to, żeby wyzwolić w tobie więcej energii, więcej siły, siły ducha, siły mięśni, siły twojego umysłu, siły mentalnej, nie tylko umysłowej, ale też mentalnej, takiej, żebyś Żeby nauczyć Cię, w jaki sposób możesz zarządzać swoimi siłami, zarządzać swoim czasem, zarządzać swoim wysiłkiem i iść naprzód. Więc nie narzekaj, albo możesz narzekać. <laughs> Nawet jeżeli będziesz narzekać na to, że musisz chodzić do szkoły, to pamiętaj o tym, że to, że pchasz przed sobą ciężar, że jesteś zmuszona do większego wysiłku niż byś chciała, to jest dla ciebie najlepsza rzecz. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby dać swojemu organizmowi i umysłowi czas na odpoczynek i na regenerację. To jest bardzo ważne. Nie o to chodzi, żeby przez 20 godzin na dobę używać Twojego ciała, Twojego umysłu i Twojego serca, dlatego że one działają, rozwijają się i wspierają Cię w Twoim wysiłku wtedy, kiedy pozwolisz im się na ich własnych warunkach zregenerować. Więc bardzo Cię proszę, bardzo pamiętaj o tym, żeby się wysypiać. To jest jedna z absolutnie najważniejszych rzeczy na świecie. Zamiast oglądać serial wieczorem, albo zamiast robić coś, co nie wnosi do Twojego życia specjalnie dużej wartości, kładź się wcześnie spać i wysypiaj się. Dorosły, nie tylko dorosły, 14-letni człowiek też, <laughs> powinien spać co najmniej 7 do 9 godzin. Co najmniej 7 do 9 godzin. Pamiętaj o tym, bo to jest bardzo ważne, dlatego że wtedy wszystko, co w tobie istnieje, wszystkie twoje komórki, zarówno komórki w ciele, jak i komórki nerwowe, regenerują się. Podczas snu usuwają się wszystkie toksyny. To jest tak trochę jak wielkie sprzątanie po dniu aktywności. I jeżeli nie dasz swojemu organizmowi szansy na to, żeby posprzątał w tobie to, co może zakłócić jego działanie, to twoja efektywność będzie spadała z dnia na dzień. Więc niezależnie od tego, czy ci się podoba, czy nie, życie będzie stawiało przed tobą trudne wyzwania i będzie czasami stawiało cię w takiej sytuacji, kiedy nie masz wyjścia i musisz robić coś, co ci się nie podoba i na co nie masz ochoty. Szkoła jest jedną z takich rzeczy i to jest fantastyczna szkoła siły. Siły. Dlatego, że za każdym razem, kiedy się musisz przemóc, I zrobić coś, na co nie masz ochoty. I za każdym razem, kiedy musisz zdobyć się na wysiłek, mimo że wydaje ci się, że już ci się nie chce, że jesteś zmęczona, za każdym razem masz więcej siły. Za każdym razem twój umysł uczy się, że nawet jeżeli mi się nie chce i nawet jeżeli wydaje mi się, że nie mam na to ochoty, i tak to robię. To ci się bardzo, bardzo przyda w dorosłym życiu. Mówię to z własnego doświadczenia. Więc <laughs> życzę Ci, Marto kochana, jak najwięcej siły. Życzę Ci, żeby cała Twoja siła, którą teraz generujesz w swoim 14-letnim życiu, żeby ze wzmożoną mocą towarzyszyła Ci w dorosłości. I odezwij się do mnie za kilka lat i powiedz mi, jak Twoja siła, którą teraz w sobie wyrabiasz, wytwarzasz, generujesz, jak ta siła pomaga Ci żyć.